Dzień dobry, tu Natalia z Projektu Natura. W dzisiejszym odcinku podam Państwu aż trzydzieści domowych i skutecznych sposobów na odchudzanie, ale zanim je poznacie, zasubskrybujcie nasz kanał, bądźcie na bieżąco i pokażcie, że to, co robimy od czterech lat, ma sens. W internecie można znaleźć multum nierzetelnych, a przede wszystkim nieskutecznych sposobów na odchudzanie. Niestety wiele z podawanych przez internetowych ekspertów od dietetyki wskazówek jest w najlepszym przypadku wątpliwa, a często nie opiera się na żadnych konkretnych badaniach naukowych. Istnieją jednak naturalne metody, które działają w stu procentach, a wiemy to dzięki przeprowadzonym licznym badaniom, dlatego postanowiliśmy nagrać ten film i zawrzeć w nim aż trzydzieści domowych i skutecznych sposobów na odchudzanie. Podczas trawienia i metabolizmu białkowego Twój organizm spala kalorie, które spożywasz. Dlatego dieta wysokobiałkowa może przyspieszyć metabolizm, a dzięki niej Twoje ciało spali nawet osiemdziesiąt do stu kalorii dziennie więcej. Dieta wysokobiałkowa może również zwiększyć uczucie sytości i zmniejszyć apetyt. Niektóre badania wykazały, że ludzie na diecie wysokobiałkowej jedzą ponad czterysta kalorii mniej dziennie. Nawet coś tak prostego jak zjedzenie wysokobiałkowego śniadania, na przykład jajek, może mieć dla nas kluczowe znaczenie. Jedz pełnowartościowe produkty. Jednym ze skutecznych sposobów na odchudzanie, ale też poprawę ogólnego stanu zdrowia jest oparcie swojej diety o pełnowartościowe, jednoskładnikowe produkty. Dzięki nim wyeliminujesz ogromną część powszechnie dodawanych do żywności cukrów i tłuszczów, których pełno jest w przetworzonej żywności. Większość pełnowartościowych produktów jest naturalnie bardzo sycąca, co znacznie ułatwia utrzymanie prawidłowego, dziennego limitu przyjmowanych kalorii. Co więcej, zdrowe jedzenie dostarcza organizmowi wielu niezbędnych składników odżywczych potrzebnych do prawidłowego funkcjonowania. Utrata masy ciała jest często naturalnym wynikiem czy też skutkiem ubocznym spożywania pełnowartościowych produktów spożywczych. Unikaj wysoko przetworzonej żywności. Wysoko przetworzona żywność jest zwykle pełna cukrów, tłuszczu i ma wiele kalorii. Co więcej, przetworzona żywność została wyprodukowana tak, byśmy jedli jej jak najwięcej. Tego typu produkty wywołują skłonność do uzależnień w przeciwieństwie do naturalnej, pełnowartościowej żywności. Zaopatrz się w zdrową żywność i przekąski. Badania wykazały, że żywność, którą trzymasz w domu, ma duży wpływ na wagę i nawyki żywieniowe. Mając ciągły dostęp do zdrowej żywności, znacznie zmniejszasz ryzyko, że ty lub inni członkowie twojej rodziny będą jeść niezdrowe produkty. Istnieje również wiele zdrowych, naturalnych i łatwych w przygotowaniu przekąsek, które bez problemu zabierzesz ze sobą do domu. Należą do nich jogurty, całe owoce, orzechy, marchewki czy jajka na twardo. Ogranicz spożycie cukru. Spożywanie dużej ilości cukru jest powiązane z niektórymi z najczęstszych chorób na świecie, w tym z chorobami serca, cukrzycą typu drugiego i rakiem. Przeciętny Polak zjada około czterdzieści kilogramów cukru rocznie, a dziennie średnio dwadzieścia pięć łyżeczek, czyli o piętnaście więcej niż przewiduje norma. Te dodatkowe ilości są zwykle ukryte w różnych przetworzonych produktach spożywczych, przez co możemy na co dzień spożywać duże ilości cukru, nawet o tym nie wiedząc. Ze względu na to, że cukier na listach składników występuje pod wieloma nazwami, dokładne ustalenie, ile cukru w istocie zawiera dany produkt, może być bardzo trudne. Minimalizacja spożycia cukru to idealny domowy sposób na odchudzanie i poprawę diety. Pij wodę. Teza, jakoby woda pitna pomagała nam w utracie wagi, jest jak najbardziej prawdziwa. Picie pół litra wody może zwiększyć liczbę spalanych kalorii o dwadzieścia cztery do trzydziestu procent przez następną godzinę. Picie wody przed posiłkami może również prowadzić do zmniejszenia spożycia kalorii, szczególnie u osób w wieku średnim i starszych. Woda jest szczególnie ważnym i skutecznym sposobem na odchudzanie, zwłaszcza jeśli zastępuje inne napoje o wysokiej zawartości kalorii i cukru. Pij niesłodzoną kawę. Na szczęście ludzie zdają sobie sprawę, że kawa to zdrowy napój pełen przeciwutleniaczy i innych korzystnych dla ludzkiego organizmu związków. Picie kawy może pomóc nam schudnąć poprzez zwiększenie poziomu energii i ilości spalanych kalorii. Kawa kofeinowa może zwiększyć metabolizm o trzy do jedenastu procent i zmniejszyć ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego aż o dwadzieścia trzy do pięćdziesięciu procent. Co więcej, czarna kawa jest skutecznym sposobem na odchudzanie, ponieważ powoduje uczucie sytości i niemal nie zawiera kalorii. Suplement z glukomannanem. Glukomannan jest jedną z kilku tabletek odchudzających, które wykazały wysoką skuteczność. Ten rozpuszczalny w wodzie naturalny błonnik pokarmowy pochodzi z korzeni rośliny konjac, znanej również jako ignam słonia. Glukomannan jest niskokaloryczny, wypełnia żołądek i opóźnia jego wypróżnianie. Zmniejsza również wchłanianie białka i tłuszczu oraz odżywia pożyteczne dla naszej flory bakterie jelitowe. Uważa się, że suplement z glukomannanem jest tak skuteczny w odchudzaniu dzięki wyjątkowej zdolności wchłaniania wody. Zaledwie jedna kapsułka jest w stanie zamienić całą szklankę wody w żel.
Unikaj kalorii w płynie. Kalorie w płynie znajdziemy w słodkich napojach bezalkoholowych, sokach owocowych, mleku czekoladowym, napojach energetycznych i alkoholu. Napoje te są szkodliwe dla naszego zdrowia z kilku poważnych powodów, w tym ze względu na zwiększone ryzyko dotknięcia otyłością. Jedno z badań wykazało drastyczny sześćdziesięcioprocentowy wzrost ryzyka występowania otyłości wśród dzieci względem każdej dziennej porcji napoju słodzonego cukrem. Ważne jest również, aby pamiętać, że nasz mózg nie rejestruje kalorii w płynie w taki sam sposób, jak robi to w przypadku kalorii stałych, więc w ogólnym rozrachunku zawsze należy dodawać kalorie w płynie do kalorii przyjmowanych w innych produktach spożywanych w ciągu dnia. Ogranicz spożycie rafinowanych węglowodanów. Rafinowane węglowodany to węglowodany, z których usunięto większość korzystnych składników odżywczych i błonnika. Proces rafinacji pozostawia tylko łatwo przyswajalne węglowodany, które mogą zwiększać ryzyko występowania chorób oraz nadmiernego przejadania się. Głównymi źródłami rafinowanych węglowodanów są biała mąka, biały chleb, biały ryż, napoje gazowane, ciasta, przekąski, słodycze, makarony, płatki śniadaniowe i dodawany do produktów ukryty cukier. Stosuj post przerywany. Post przerywany to domowy i niezwykle skuteczny sposób na odchudzanie. Jest to schemat żywienia, który obejmuje godziny lub dni braku lub też minimalnego spożycia żywności, słowem w każdym tygodniu są ściśle określone okresy postu i jedzenia. Istnieje kilka różnych schematów postu przerywanego, tak zwanego intermittent fasting, w tym dieta pięć do dwóch, podczas której jesz normalnie pięć dni w tygodniu, a w dwa pozostałe dni pościsz, jedząc maksymalnie od pięciuset do sześciuset kalorii. Metoda osiem do szesnastu, kiedy zjadasz cały swój przydział, wszystkie swoje dzienne kalorie w skróconym okresie, zwykle w ciągu sześciu do ośmiu godzin. Oraz metoda jeden posiłek dziennie. Tego typu metody żywieniowe przyczyniają się do tego, że w ciągu dnia spożywamy mniej kalorii bez konieczności świadomego ich ograniczania w okresach, kiedy możemy jeść normalnie. Dodatkowo oprócz tego, że tracimy na wadze, przerywany post przyniesie nam wiele innych korzyści zdrowotnych. Pij niesłodzoną zieloną herbatę. Zielona herbata to naturalny napój bogaty w przeciwutleniacze. Picie zielonej herbaty wiąże się z wieloma korzyściami zdrowotnymi, takimi jak zwiększone spalanie tłuszczu i utrata wagi. Zielona herbata może zwiększyć nasz wydatek energetyczny o cztery procent i zwiększyć selektywne spalanie tłuszczu nawet o siedemnaście procent, a w szczególności szkodliwego tłuszczu z brzucha. Odmiana sproszkowanej zielonej Herbaty matcha może mieć jeszcze silniejsze korzyści zdrowotne niż zwykła zielona herbata. Jedz więcej owoców i warzyw. Owoce i warzywa to niezwykle zdrowe produkty sprzyjające odchudzaniu. Oprócz wysokiej zawartości wody, składników odżywczych i błonnika mają zwykle bardzo niską gęstość energii, co oznacza, że możemy jeść duże porcje bez spożywania zbyt dużej ilości kalorii. Liczne badania wykazały, że ludzie, którzy jedzą więcej owoców i warzyw, zwykle ważą mniej. Od czasu do czasu licz kalorie. Świadomość tego, co jesz i ile dane produkty zawierają kalorii, okazuje się bardzo pomocna, jeśli bezskutecznie próbujesz zrzucić na wadze. Istnieje kilka skutecznych sposobów liczenia kalorii, jak prowadzenie dziennika lub robienie zdjęć tego, co jesz. Korzystanie z aplikacji lub innych urządzeń elektronicznych może być nawet bardziej korzystne niż uzupełnianie klasycznego dziennika. Pomóż nam dotrzeć do szerszego grona, wyślij link znajomym i udostępnij na Facebooku, a teraz nie przegap materiału, który właśnie się pojawił. Dzięki i pozdrawiam.